Cześć, witajcie moi drodzy w piątym odcinku serii BrickPaper, a dzisiaj razem z Dawidem z kanału Abacus Brick przedstawimy wam informacje z ostatniego tygodnia ze świata LEGO. Zapraszam. Ten tydzień był bardzo ciekawy, gdyż zaprezentowano nowe zestawy LEGO, które pojawią się w 2021 roku, zaczynając od Harry'ego Pottera, po Super Mario, Marvel, Star Wars, Technic, City, Creator, Art, Dots, Friends, a nawet Ninjago, tym razem Legacy, gdyż na zestawy z 14 sezonu musimy jeszcze poczekać. Jak zostaną zaprezentowane wszystkie zestawy, to pojawi się od razu o tym materiał, gdyż uznałem, że nie ma sensu nagrywać osobno kilka odcinków, ponieważ by to wyglądało, jakby filmy były nagrywane na siłę, dla podbicia wyświetleń czy dla zdobycia rozgłosu, stąd tak jest, a nie inaczej.
W tym tygodniu zaprezentowano zestaw LEGO z serii Technic we współpracy z McLarenem Senna GTR. Ten sam pojazd, tym razem bez dopisku GTR, także wystąpił jako zestaw z serii Speed Champions, który posiada 219 elementów i cena wynosi 69 zł 99 groszy. Zestaw McLaren Senna GTR ze serii LEGO Technic zawiera 830 elementów. Sam model ma około 9 cm wysokości, 32 cm długości i 12 cm szerokości. Cena katalogowa zestawu w naszym kraju wynosi 219 zł i 99 groszy i trafi do sprzedaży 26 grudnia bieżącego roku.
17 listopada do sprzedaży trafiło piąte wydanie komiksu LEGO Ninjago na rok 2020. W tym wydaniu można natrafić na jedną spośród dwóch minifigurek. Minifigurkę Śnieżnego Samuraja z ósmego wydania magazynu na rok 2019 lub minifigurkę Płomiennej Żmii z 10 wydania magazynu na rok 2019. Minifigurki są dość ciekawe, więc jeżeli brakuje minifigurek do kolekcji, to za cenę 14 zł 99 groszy warto się w to zaopatrzyć.
Prócz komiksu LEGO Ninjago do sprzedaży trafiło również drugie wydanie komiksu LEGO Batman na rok 2020. W tym wydaniu także można natrafić na jedną spośród dwóch minifigurek. Minifigurkę Batmana z pierwszego wydania magazynu na rok 2019 lub minifigurkę Robina z drugiego wydania magazynu na rok 2019. Jednakże warto się zainteresować tą drugą minifigurką. Cena za sam komiks to 14 zł i 99 groszy.
Dla osób mieszkających w Niemczech w tym tygodniu zadebiutowały dwa pakiety magazynów LEGO, Ninjago oraz Star Wars, gdzie teraz się zajmiemy pakietem magazynów LEGO Ninjago. Tak jak w przypadku pakietów z innych serii magazynów LEGO, możecie natrafić na dwa spośród sześciu magazynów i dodatki, jakie można natrafić, to minifigurka Jaya z pierwszego wydania magazynu na rok 2018, minifigurka Buffera z szóstego wydania magazynu na rok 2018, minifigurka Cole'a z siódmego wydania magazynu na rok 2018, minifigurka Samuraja X z 11 wydania na rok 2018, minifigurka Nitro z 12 wydania magazynu na rok 2018 lub minifigurka Zejna z 13 wydania magazynu na rok 2019. Natomiast na jakie magazyny wraz z dodatkami natrafimy, to jest istna loteria. Co do ceny pakietu zarówno z Ninjago oraz ze Star Wars, do którego przejdziemy za chwilę, to w Niemczech sam pakiet kosztuje 4,50 euro. Natomiast nie wiadomo, czy te wydanie pakietu zawita do naszego kraju. A jak zawita, to najprawdopodobniej trafi do sklepu Empik, gdzie ceny są różne i jest zależne od typu sklepu. W sklepie internetowym cena wynosi 23 zł i 90 groszy, a w sklepie stacjonarnym jest nieco drożej, 28 zł i 90 groszy.
Również w tym tygodniu zadebiutował drugi pakiet magazynów LEGO Star Wars, w którym możecie natrafić na dwa spośród pięciu magazynów i dodatki, jakie można natrafić, to mini konstrukcja śmigacza Rey z 10. wydania magazynu na rok 2017, minifigurkę Fina z 5. wydania magazynu na rok 2018, mini konstrukcję Sokoła Millennium z 8. wydania magazynu na rok 2019, mini konstrukcję B-Winga z 9. wydania magazynu na rok 2019 lub minifigurkę Żołnierza Najwyższego Porządku z 10. wydania magazynu na rok 2019. Dodatkowo również otrzymamy saszetkę z kartami LEGO Star Wars z pierwszej lub drugiej serii. Co do ceny, to wypada identycznie jak w przypadku pakietu Ninjago, więc nie ma sensu co przedłużać.
Wczoraj został wyemitowany drugi odcinek polskiej edycji programu LEGO Masters. Jeżeli nikt nie obejrzał odcinka, to macie okazję obejrzeć powtórkę w dniu dzisiejszym o godzinie 17:30 na kanale telewizyjnym TVN lub na platformie Player.pl, gdzie odcinek jest dostępny do obejrzenia od razu. Co do pierwszych wrażeń drugiego odcinka w porównaniu z pierwszym, to zauważalny jest duży postęp zarówno w budowaniu przez uczestników, jak i również podejściu do oceniania konstrukcji przez jurorów. Tematyką drugiego odcinka był kosmos. 6 par wylosowało, jak ich konstrukcja powinna ulec destrukcji w dany sposób i było ich 3. Upuszczenie konstrukcji z dużej wysokości, rozwalenie konstrukcji za pomocą kija baseballowego oraz eksplodowanie konstrukcji za pomocą dynamitu.
Uczestnicy mieli za zadanie zbudowanie konstrukcji właśnie związanej z kosmosem i mieli na to 8 godzin, a później konstrukcje zostały zniszczone przez prowadzącego programu na sposoby, które wspomniałem wcześniej. W zapowiedzi drugiego odcinka jedna z par miała opuścić program i parą, która opuściła program, to Joanna Krysztoforska oraz Kajetan Jeznach. Tematyką następnego, a zarazem trzeciego odcinka jest wcielenie się w artystę, gdyż uczestnicy otrzymają przepołowiony losowy przedmiot i za zadanie mają stworzyć własną, drugą połowę danego przedmiotu, oczywiście z klocków. W następnym odcinku jedna z par także opuści program. Co do mojej ulubionej konstrukcji, to najbardziej przypadła mi do gustu budowla Maćka i Agnieszki. A jaka jest waszym zdaniem najlepsza budowla z drugiego odcinka? Dajcie znać w komentarzach. To już wszystko na dziś. Koniecznie zobaczcie kanał Abacus Brick, a jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji zarówno na jego, jak i na moim kanale, by być na bieżąco z nowymi filmami. Trzymajcie się, do zobaczenia.